Znajdujemy się w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Białym Kościele. Od 8 lat włączamy się w akcję Fundacji Orkiestry i od 8 lat wspólnie z nimi kwestujemy i gramy, aby pomóc w zbieraniu pieniążków. W tym roku, jak co roku zresztą, zorganizowaliśmy zabawę karnawałową dla dzieci. Teraz na hali sportowej jest bardzo gwarno, bardzo tłumnie, między licytacjami cennych rzeczy podarowanych przez naszych mieszkańców. Są występy artystów, są przedstawiciele szkoły, między innymi szkoły muzycznej w Krakowie, znajdującej się na ulicy Basztowej. Jest to szkoła muzyczna imienia Jana Paderewskiego. A oprócz nich jest oczywiście nasza orkiestra dęta działająca przy Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu, nasze wokalistki, między innymi Justyna Windys. Wystąpi zespół Białokościelanki ze swoim kabaretowym repertuarem oraz rozstrzygnięcie konkursu fotograficznego Piękno Gminy w obiektywie. Kwestuje z nami w tym roku 80 wolontariuszy, w tym największą część wolontariuszy mamy z Technikum Rolniczego w Giebułtowie. Zresztą na nich zawsze można liczyć, co roku nas wspierają wielką liczebnością. Wspierają również z nami gimnazjaliści z Modlnicy oraz gimnazjaliści z gimnazjum z Białego Kościoła.
Jest obecnie godzina 20:30 z minutami. Jesteśmy już po światełku do nieba. Obecnie rozliczyło się w sztabie 56 wolontariuszy na kwotę ponad 20 tysięcy, oczywiście razem z licytacjami. Do rozliczenia mamy jeszcze 24 wolontariuszy. Przed nami jeszcze kilka godzin pracy. Podsumowując cały dzień, chcieliśmy wszystkim bardzo serdecznie podziękować, wszystkim wolontariuszom, wszystkim, którzy w tak znaczny sposób przyczynili się do tego, aby zebrać taką pokaźną kwotę.